Bo kiedy w moim życiu działy się różne złe rzeczy na początku lat dziewięćdziesiątych, to między innymi tu się ukrywaliśmy. To znaczy ja się tu nie ukrywałem, tu mój wspólnik się ukrywał. Widzicie ślady jeszcze po kulach? Przyjrzyjcie się. Ale to nie są po kulach mafii, tylko po kulach z drugiej wojny światowej. Niesamowite miejsce. Nie wierzyłem, że ono jeszcze jest. Że te, te jak one się tam nazywają, bo dzisiaj już jestem trochę zmęczony, te komórki funkcjonują. Jeszcze wejdę na chwilę. Stara, przedwojenna kamienica. Niebezpieczne miejsce. To jeszcze jedno zanurzenie się do tego ostańca, bo to bym określił to miejsce takim ostańcem. Tędy też można, widzę, że przejść. Śmierdzi.